Siemanko byczki, z tej strony Lisek, 6:30 wybiła kolejny odcinek Road to Glory, a dzisiaj nagrody. Nagrody za FUT Champions, nagrody za pierwszą rangę. I moi drodzy, chwalcie się obowiązkowo, co wy potrafialiście w swoich nagrodach za FUT Champions. I dzisiaj my trafiamy Viniciusa i jak wierzycie, że trafimy Viniciusa, albo nie wierzycie, to też zostawcie łapeczkę do góry i kliknijcie też czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia, bo codziennie otwieramy jakieś tam paczunie, nie paczunie, ale codziennie pojawiają się odcinki z Road to Glory, więc jeśli chcecie więcej odcinków z Road to Glory, to także klikajcie subka i dzwonek i lajka. Lecimy. 3 piki i dodatkowo jeszcze mamy 2 piki, jeden z dwóch złotych piłkarzy 78. Zobaczymy, czy coś tutaj poleci, bo te nagrody są pomieszane troszeczkę. Jedne są szybciej, drugie są później, aniżeli paczka z ikoną, więc to wszystko jest takie, bym powiedział, szalone, pomieszane, ale to jest nieważne, bo teraz poprosimy Viniciusa! Co? 81 za pierwszą rangę? 81? Najwyższy overall? 81? Co jest grane? Galeno, matko jedyna, ja tutaj potrzebuję, po prostu potrzebuję wysokich overalli, żeby coś tutaj dało. Nawet nie chcę tego Viniciusa, chcę po prostu wysokie overale. Ach. No dało, Arnolda Schwarzeneggera, fajnie. Nawet Kiera nie dostaniemy, naprawdę. Powiem szczerze, że jeśli to są piki za pierwszą rangę, to ja się czuję oszukany, ja się czuję zażenowany, ja składam protest i to jest pewnego rodzaju skandal nad skandalami. No nie podoba mi się to, no nie podoba mi się to. I jeszcze raz powiem i powtórzę, że nie podoba mi się to, że my trafiamy najwyższy overall 84 za pierwszą rangę na Road to Glory, gdzie autentycznie my chcemy jakikolwiek wysoki overall. Ja już nie chciałem ani Viniciusa, ani Marquinhosa, ani Taverniera, ja chciałem być chociaż tego Kiera 85 za pierwszą rangę, za pierwszą rangę. Po troszeczkę beznadziejnych pikach przyszedł czas na jeszcze więcej pików, bo uznaliśmy, że te piki muszą oddać i mam nadzieję, że tak się stanie. Mamy 15 pików przed paczkami z ifami. Zobaczmy, co się wydarzy. Może pierw sobie na końcu, w sensie pierw otwórzmy sobie te piki, które są na końcu. Lenglet! Już raz piki otwieraliśmy na tym koncie i w tamtym czasie Też Lenglet wypadł. Tak? Albo nie, to była paczka jakaś, to była paczka niewymienna, gdzie ten Lenglet był w jednej z tych podstawowych paczek i na nim opieraliśmy nasz pierwszy skład, z tego co kojarzę. Dobra, jest Ocampos 83, Stindl. Okej, otworzyliśmy przypadkowo jednego pika wcześniej, trafiliśmy Sanę, który go już mieliśmy. I on tutaj jest, więc póki co rekord to jest 84 overalla, ale teraz jest jedna listwa. Zobaczmy. I w tym tygodniu myślę, że też odcinek pojawi się z pików, bo zgodnie z obietnicą tam robiliśmy odcinek z 300 pikami i zostawialiście dosyć fajnie łapeczki do góry. I w związku z tamtym odcinkiem zrobimy też odcinek w tym tygodniu, gdzie zrobimy 200, 300, może więcej pików. Musimy zobaczyć, ile tam żeście łapek nastukali. Ndombele 82, w porządku. Dobra, jedziemy po kolei. To jest listwa, przypominam, jedna listwa to jest 12 player picków. No i przeważnie dochodziło do sytuacji takiej, gdzie na jedną listwę był jeden walkout albo dwa. My już mamy tutaj walkout. Okej. Kolejna, czwarta. Gabriel Jesus, no kiedyś to miliony by się na nim zarabiało. Thiago Silva 85. W porządku. Lo Celso 81. Jeszcze 5 pików przed nami. Guaita 4, może teraz od końca sobie polecimy. Koke 8-5. Marco Asensio 8-3. Odegaard, no i ostatni pik. Ostatni, ostateczny. Dobra, De La Cruz. No tragedii nie ma. Dwie karty 85, jeden walkout. W porządku, w porządku, nie ma co narzekać w mojej ocenie. Ale teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli takie mięso. Mięso tego odcinka. Dwie paczki z ifami, jedna paczka za 125 tysięcy i do tego podgląd mamy. Mamy podgląd za 7,5 tysiąca. De La Cruz. Ty, podgląd, daj coś. Kurde, podgląd nic nie dał. Paczka za 125 tysięcy, paczka wymienna. Trzymam kciuki i dmuchamy. Nie dmuchaliście ze mną, widzowie. Inaczej nie można tego opisać. Nie dmuchaliście ze mną. 10 tysięcy więcej. Ok. Bo mamy IFA. Let's go! Druga paczka.
Szczerze, jak tak patrzę na te trafy, to się zastanawiam, czy granie do 4 rano, czy tam trzeciej, miało sens. 3 karty o wartości Quicksella. No bo Delord nie wierzę, że... No, przepraszam, 10 250. Oj tak, oj tak, widzowie. To jest szczęśliwe konto. No i paczka kolejna z trzema piłkarzami z drużyny tygodnia. Let's go. Dobra, wiecie co? Korea też jest warty 11,5 tysiąca. W tej paczce nie może być nikogo więcej wartego. W sensie, nie, to jest żart. Widzowie, to jest żart. To jest autentyczny żart. Chłop jeszcze mnie strollował, jeszcze minę, zobaczcie. No to właśnie w taki sposób, tak teraz wygląda moje serduszko, kiedy widzi te trafy za najwyższą rangę FUT Champions. Tak, to właśnie ja w tym momencie. A teraz, widzowie, ja w tym momencie, zobaczcie, włosy z nerwów mi wypadły po tych wszystkich naszych trafach dzisiejszych i wczorajszych, gdzie tam ikony żeśmy otworzyli. Szkoda gadać, szkoda gadać, ale jeszcze dogrywam tutaj dzień później po tych nagrodach, żeby wam pokazać aktualizację tak naprawdę całego mojego składu, jak on w tym momencie się prezentuje, ale zanim, no to mamy paczkę powitalną, mamy taką naszą tradycję. O, mamy jeszcze tutaj paczkę 81-86, to jeszcze sobie ją otwórzmy, bo ona też może coś tam oddać, może walkout, niestety nie. Oj, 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 Kamahić, ale chyba jeszcze mamy paczkę za 7,5 tysiąca, Pickford, nieważne. I złota paczka, dokładnie tak. No i niestety, no moi drodzy, ostatnimi czasy to konto nie jest jakoś zbyt mocno szczęśliwe, jeśli chodzi o trafy. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie lepiej, jeśli chodzi o FUT Champions. Nasz skład wygląda w tym momencie, ale to nie o skład w zasadzie tutaj chodzi, bo mówiąc całkowicie szczerze, to konto jest, no jesteśmy strasznie w tym momencie osłabieni, bym powiedział, jeśli chodzi o naszą sytuację na całym klubie, bo zobaczcie, mamy tutaj zawodników, fajnie, spoko, ale do tego my nie mamy nic. Dosłownie nasz klub wygląda, jakby po nim tornado przeszło. Ta ikona naprawdę nas kosztowała bardzo dużo, już nie mówię tutaj o coinsach i jakiejś takiej walucie fifowej, ale to konto naprawdę jest teraz wypłukane Z wszystkiego. No i trzeba będzie coś poszukać tutaj na PS-a. Jeśli macie jakieś propozycje, kogo by tutaj szło dać, to piszcie w komentarzach. Miałem nadzieję, że chociaż w piku ten Carrasco będzie. Nie było. Więc piszcie, kogo byście tutaj wsadzili na pozycję prawego skrzydłowego. To jest karta ofensywna, przypominam, bo środek już mamy, Marcos i Nkunku. No, w najgorszym wypadku to nie wiem, jakiegoś tutaj Gelsona Martinsa wrzucimy na 8 i też będzie spoko. Moi drodzy, tak klub wygląda, tak wyglądały nagrody. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Bardzo Wam także dziękuję za oglądanie tej serii Road to Glory, bo to Wy motywujecie mnie, żeby na przykład w tym momencie o 4 rano dogrywać jeszcze po streamie 5, 6, 7, 8 godzinnym odcinki na Road to Glory. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się dzisiaj na streamie i jutro na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siemano.